Tak, a teraz pięknie do kamery, za wysoko, nie?
O! Mogę tu zostać? Matko, nie, ja idę dalej.
Co, boisz się?
Ale wysoko.
Wysoko! Na ścieżce byłeś?
Byłem. Kupię lęk wysokości.
A ja mieszkam na 10. piętrze.
A na siódmym. Niewielka różnica.
No nie.
No nie!
Tylko to jest 10 metrów różnicy.
To mówię, że niewielka.
Ale pięknie!
No tak, ale...
Łoż!
Trzeba cyknąć zdjęcia.
Nie mam lęku.
To idź.
Idę przecież, co ja robię.
OMG, ale wysoko. Nie ma żadnego lęku wysokości.
Omg.
Asia.
Omg.
A gdzie jest jelenia?
Tam. Nie widzisz.
Tam.
Helak!
Tam. O, Jelenia Góra!
Suń się.
Helak!
O!
O, widzę! Widzę, Marcin, twój blok chyba.
Helak! Tak?
No.
Widzę swój dom!
O, ja też chyba widzę.
Ale
Mi się zaraz bateria skończy.
Helak!
tam jest jelenia.
Helak!
Ale widzę swój dom. Ale seryjnie, ja widzę swój dom.
A, nie trzęś mną!
Ale patrz, siedzisz tak?
No, znak pomiaru.
I ci się nagle środki wyrywają i lecisz w tył.
Mi chodzi do...
Zamknij się, debilu.
Co?
Mnie też.
Czemu? Przecież jest dobrze, fajnie wszystko.
Chodź mi pokazać mój dom.
Tak, chodźmy tą skałę.
Ten twój nowy czy stary? Stary.
Zrób tak jak Oskar.
Ja tam nie mam lęku.
Marcin, zrób tak jak Oskar, tylko że tutaj.
4 lata na 10. piętrze wystarczą.
Ale kurwa, żeby wejść na te skałki, to trzeba być hardcorem.
A ja na drugim.
No.
Da się przecież.
Ale co? Na te skałki.
No, na siódmym.
Skoczyć. Ola, daj zrobić zdjęcie.
Nie, weź tam te skałki, kurde, i...
<coughs> Suń się, ja sobie siądę.
No macie, patrz.
Nie, ja już mam chyba 4%.
Panie, tu jest
Da.